Witam na naszym kanale. Dzisiaj wam będę chciał pokazać, jak wyczyścić głośnik w telefonie Samsung Galaxy J pięć dwa tysiące siedemnaście. Więc potrzebujemy do tego mm, szczoteczkę, taką mocniejszą, z włosiem takim mocnym, że może być później, później takim delikatniejszym, albo taką z mocnym włosiem, twardszym. I albo jak już ktoś nie ma niczego, to może być szczoteczka do zębów po prostu zastosowana. Tylko żeby była mię-, miękkie włosie było, albo pół, półtwarde, żeby nie było twarde, bo wam porysuje obudowę plastikową w telefonie. I oprócz tego potrzebujemy alkohol izopropanolowy, to jest stuprocentowy alkohol czysty, e, i który po prostu potrzebujemy, żeby wyczyścić to. Telefon musimy mieć wyłączony, więc akurat mi się teraz wyłączył, bo był parę chwilę włączony. Więc, e, przed operacją zawsze telefon wyłączamy. E, na szczotkę nakropujemy sobie trochę izopropanolu i czyścimy sobie głośniczek. Najpierw w jedną stronę, jakieś dwadzieścia trzydzieści razy. Jak skończymy w jedną stronę, to teraz w drugą stronę. Tak samo znowu dwadzieścia trzydzieści razy. Aż będziemy mieć czysty głośniczek. Bez alkoholu tego nie damy rady zrobić, po prostu zatkamy bardziej niż, e, był głośnik, więc dlatego właśnie jest potrzebny alkohol. Jak nie macie izopropanolowego, to po prostu możecie użyć spirytusu i spokojnie paręnaście razy w jedną stronę lub w drugą później, aż będzie czyściuteńki głośnik. Tak jak mówię, jak nie ma ktoś takiej szczoteczki, to można tak samo użyć zwykłej szczoteczki do zębów i tak samo, dokładnie ta sama metoda. W jedną stronę, później w drugą, aż będziemy mieć wyczyszczony cały głośnik. Po wyczyszczeniu oczekujemy jakieś dziesięć minut, żeby nam ten alkohol wyparował w pełni i możemy normalnie użytkować telefon z powrotem. Dziękuję bardzo za uwagę, prosimy o łapki w górę, polubienia, subskrypcję i do zobaczenia przy następnym filmie.